Przygotowywaliśmy się do tego meczu bardzo długo, ponieważ grają tutaj nasi znajomi, także jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego zwycięstwa, a wynik był, myślę, głównie zasługą naszej dobrej gry i popełnialiśmy mniej błędów. Myślę, że ten pierwszy set przeważył o wszystkim, takie jest moje zdanie. Nie odpuszczaliśmy pola, cały czas parliśmy do przodu i to nam przyniosło wynik.
Wspomniałeś właśnie o błędach. Myślisz, że to błędy zadecydowały o tym, że AGH tak łatwo oddało wam ten mecz?
Myślę, że błędy były kluczem, chociaż wydaje mi się, że też, że strona mentalna miała tutaj znaczenie. Naskoczyliśmy na Kraków i nie mieli za bardzo nic do powiedzenia.
Ja myślę, że cały czas borykamy się z problemami zdrowotnymi. Jak widać, trzech zawodników jest poza boiskiem. W dwunastce też mamy problemy zdrowotne, jak nie jeden, to drugi. Dzisiaj jeszcze mieliśmy problem kadrowy, Adaś Smolarczyk nie wystąpił w tym meczu. Myślę, że z czasem będzie ta gra wyglądać lepiej. No, myślę, że chłopaki wrócą do zdrowia i za miesiąc może będzie to już wyglądało dużo lepiej.
Ty też miałeś problemy ze zdrowiem, w ostatnim meczu musiałeś zejść. Czy teraz już wszystko jest z tobą okej?
Tak, miałem problem z lędźwiami, ból promieniował mi do lewej nogi i uniemożliwiło mi to całkowicie grę przez tydzień. W ostatnim meczu musiałem właśnie zejść z powodu bólu, ale dzisiaj już się czułem dobrze i jest wszystko ok.
Spodziewaliście się tak dobrego rozpoczęcia ligi? Bo macie już na swoim koncie kilka zwycięstw i tylko jedną porażkę.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, ale po treningach i po naszej postawie zacząłem myśleć, że jednak to wszystko nabiera sensu i zaczęliśmy się rozpędzać i jak widać jesteśmy na drugim miejscu chyba teraz, tak mi się wydaje.
Tutaj kibice byli głośniejsi niż kibice AGH, mimo że graliście u siebie. Przeszkadzało wam to?
Nie, jak kibice dopingują, czy to z naszej drużyny, czy drużyny przeciwnej, to nas motywuje dodatkowo, więc tutaj było wszystko ok. Nie wiem, jak z kibicami AGH-u. Miał się tworzyć tu klub kibica, nie wiem, czy dzisiaj już był, czy go chyba jeszcze nie było, ale mamy nadzieję, że od następnego meczu już będziemy mogli liczyć na ich pomoc.
Co to była za okazja, kiedy śpiewaliście 100 lat?
Naszemu rozgrywającemu Jarkowi urodziło się dziecko dzisiaj, bodajże o 4 nad ranem. Nie wiem za bardzo, czy to chłopiec, czy dziewczynka, ale jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego faktu.
Kolejny mecz ze Spałą zagracie, którą można już określić jako rewelację tegorocznych rozgrywek.
W Spale grają bardzo dobrzy zawodnicy, to jest kadra Polski, także oni są ze sobą zgrani, to jest najlepsza młodzież z Polski, ale myślę, że jeśli dobrze przygotujemy się do tego spotkania, to uzyskamy pozytywny wynik.